Jak zbierałem polskie banknoty, to pod koniec swojej przygody z polskimi banknotami brakowało mi już tylko kilku odmian i właśnie to, ten banknot, który Państwo widzicie, to jest właśnie jedna z tych odmian, której mi się nie udało uzbierać w mojej pierwotnej kolekcji. Bardzo rzadki banknot, wysoki już nominał, ee, ostatni, najwyższy nominał drukowany we Francji, pięćdziesiąt złotych tysiąc dziewięćset dziewiętnasty. Banknot w, z piękną szatą graficzną i dość unikalną jak na polskie banknoty różową barwą. Banknot, tak jak większość pięćdziesiąt dziewiętnasty, tysiąc dziewięćset dziewiętnasty, no po pełnej konserwacji. Ta faktura papieru tutaj jest w zdecydowanej większości zniwelowana. No, konserwacja wykonana poprawnie, nie jest jakieś, jakieś e, mistrzostwo, jeśli chodzi o, o te, te prace, aczkolwiek też jakiś tutaj bym nie powiedział, że jest jakaś to e, domorosła konserwacja. E, Banknot, który prezentuje się ładnie, no oczywiście jest oczyszczony, ale w przypadku tego nominału to za bardzo też nie mamy pola do wybrzydzania, bo większość pięćdziesiątek po prostu jest w takim stanie, jak tutaj Państwo widzicie, czyli po konserwacji, dobra prezencja na skutek oczyszczenia, ale tutaj trzeba koniecznie zwrócić uwagę na odmianę. Odmiana jednocyfrowa. Także według mnie znacznie rzadsza niż odmiana dwucyfrowa. Stąd też ten banknot polecam tym, którzy już, już przy rzadkich banknotach wchodzą w specjalizację i w poszukiwanie tych naj, najrzadszych wariantów.